Ogólnie widzowie, to jest taki film na spontana, ale kurwa... Ćwierćfinalista Majora. I to jest, i to jest, i to jest Zontix. No czyli zwycięzca kurwa Majora ostatniego. Normalnie się kurwa gra na ten. Z, ja gram tutaj z trzema ziomkami, kurwa trafiamy w meczu kurwa gościa, który wygrał Majora. To jest coś kurwa niesamowitego.
All one B, B, B.
Kombi? Nice. Very nice.
Planting, planting, planting.
Ej, kurwa, może dojść do tego, że kurwa gościa z y, tego, finalista Majora kurwa pokonał w meczu. To będzie kurwa coś niesamowitego. O co tu kurwa chodzi? O chuj. Najlepsze jest to, że kurwa ja to pierwsze zauważyłem. Na samym początku myślałem, że kurwa coś jest z nim nie tak, patrzę kurwa na jego profil i widzę oznakę, że ćwierćfinalista kurwa Majora.
It's B, it's B, it's B. B, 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 B.
Weź patrz. Masz dawno na B.
E, main i ten. I na sajdzie. Słyszałeś, słyszałeś! Właśnie ten Anything to jest kurwa ten. To jest ten Zontix. Ja sobie tu zrobię screen akurat tego filmu, bo to jakoś w C S A jakoś za, w C S A jakoś w C S nie mogę robić screena. E, Zontix na A wchodzi.
Top mid.
Nie, widać, że to jest kurwa klasa wyżej. On sam tutaj kurwa kieruje cztery osoby. I da klasa zawodnika.
Low H P, low H P. Main.
Nice! Zontix dead! Last water, last water. Ajajajajajajaj. Ja tego nawet nie będę kurwa ciął. To nie ma co. Trzeba uwiecznić kurwa. No jakbym wcześniej kurwa wiedział, że będę grał na Zontixa, to bym kurwa cały mecz sobie nagrał. Ja pierdolę. Tego się kurwa nikt nie spodziewał. Ćwierćfinalista Majora w Kopenhadze i zwycięzca Majora z tego, z Szanghaju. Coś niesamowitego. E, where going?
Water minus siedemdziesiąt.
They going B. Maybe. Nie, to już kurwa ze stresu kurwa już tak gram. Dobra, nie ma co kurwa. No pokażmy temu Zontixowi w ogóle jego miejsce w szeregu. Chuj, że to jest kurwa zwycięzca Majora. I chuj, czy to jest zwycięzca Majora, po prostu musimy go pokonać. Dobra, muszę się skupić. A, wchodzą, a wchodzą, a wchodzą. I caj, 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 caj.
Obity jest, pikuj. Cofnął.
Cofnął, cofnął. Go back, go back B.
Look up, purple behind you. You see him? Nie puszczaj, nie puszczaj, Bartek. Góra, lewa, tu.
Nice. Ajajaj. Prawie kurwa Zontixa zabiłem. Prawie kurwa trójkę zabiłem naraz.
Shit. <laughs> Drugi level Faceit kontra zwycięzca Majora. Coś jest.
Dawaj, dawaj.
Go, go, go.
Lecimy, lecimy.
Nie ma go tutaj. Może być main.
Dobra.
Sorry. Jest! Zontix! Zontixa zajebałem! <laughs>
Bierz kałach, uh, but uh, take an A K, purple, take A K.
Purple is brain dead.
E, nie wiem w ogóle, czy pierwszy raz w ogóle Zontixa zajebałem. Ale w ogóle tego nie jestem pewien. O kurwa. Nice.
More top mid.
Zontix in mid. Nie, widać, że kurwa. Na czwórkę to ugrałem. Ej, pójdę na mida, zaryzykuję. No Zontix to robi czterdzieści dwa kile, więc to jest kurwa, widać, że to jest... Że tutaj poziom kurwa dość wysoki przeciwników.
Kurwa. No nie. Jak to jest, kurwa, że się trafia na Zontixa w takim meczu? Dobra, to będzie wszystko. Na razie.